Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. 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 Zostaję na obcym brzegu, przeczuwając szczęście wieczności. Chciałabym opuścić ziemię, aby podziwiać cudowności nieba. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Gdy marzę o radościach tamtego.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy wszystkich i zapraszamy do wspólnej modlitwy w godzinie Miłosierdzia Bożego. Dzienniczek Świętej Siostry Faustyny, numer sześćset osiemdziesiąty siódmy. W pewnej chwili, kiedy przechodziłam korytarzem do kuchni, usłyszałam w duszy te słowa: odmawiaj nieustannie tę koronkę, której cię nauczyłem. Ktokolwiek będzie ją odmawiał, dostąpi wielkiego miłosierdzia w godzinę śmierci. Kapłani będą podawać grzesznikom jako ostatnią deskę ratunku. Chociażby był grzesznik najzatwardzialszy, jeżeli raz tylko zmówi tę koronkę, dostąpi łaski z nieskończonego miłosierdzia mojego. Pragnę, aby poznał świat cały miłosierdzie moje. Niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu.
Jezu Chryste, Królu Miłosierdzia, Tobie powierzamy cały świat, zatwardziałych grzeszników, konających, cierpiących i chorych. Polecamy Tobie nasze rodziny. Ty chcesz udzielać niepojętych łask duszom, które Tobie ufają. I dzisiaj w Ewangelii wskazujesz na dobrego łotra, który zwrócił się do Ciebie z pełnym oddania sercem, uznając swój grzech, i dostąpił chwały nieba, chwały Twojego Królestwa. Poddajemy panowaniu Twojego miłosiernego królowania nas samych, naszych bliskich, rodziny i cały świat. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzie dla nas, i ca- ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta Siostro Faustyno, módl się za nami. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Przyjmijcie na zakończenie Boże błogosławieństwo.
Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Dziękuję wam, moi drodzy, za wspólną koronkę w tę piękną niedzielę, ostatnią niedzielę liturgiczną w roku liturgicznym, uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Dzisiaj w Ewangelii objawia się jako Król Miłosierdzia, ten, który z wysokości krzyża zaprasza do swojego królestwa dobrego łotra. To dla nas wszystkich wielka pociecha i nadzieja, że pomimo swoich słabości nie zamykamy sobie wciąż drogi do nieba, a ta droga wiedzie przez krzyż, wiedzie przez Chrystusa, przez relację z Nim, przez ufne zwrócenie się właśnie do Niego. Święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku zapisała też słowa Pana Jezusa mówiące o tym, że przez odmawianie koronki ona zbliża ludzkość do Niego. Przez odmawianie koronki zbliżasz ludzkość do mnie, powiedział Pan Jezus siostrze Faustynie. Więc i my mamy ufność, że nie tylko sami się do Niego zbliżamy przez tę modlitwę, przez zwrócenie się do Bożego Miłosierdzia, ale też innych do tego przyciągamy na sposób duchowy. Modlimy się przecież w tak wielu różnych intencjach, również w intencjach innych osób, więc ufamy, że to miłosierdzie ogarnia nie tylko tego, który się modli, ale też tego, za którego się ktoś modli. Na tym polega też istota modlitwy wstawienniczej, czyli za kogoś, w intencji kogoś. Niech to Boże miłosierdzie daje wam radość, siłę, daje nadzieję wam i waszym bliskim. Życzymy błogosławionego popołudnia, dobrego wieczoru i zapraszamy oczywiście na nasze wieczorne transmisje o dziewiętnastej trzydzieści, modlitwa z dziećmi. Jeśli się uda, to mogę zdradzić, że będzie kolejny nowy prowadzący. Jeśli to się uda. Jak nie, to może jeszcze kiedyś później. No i oczywiście stałe pory, dwudziesta pierwsza dwadzieścia, różaniec po apelu i dwudziesta druga różaniec na Facebooku. Do zobaczenia, jeśli Bóg da. Z Panem Bogiem.
Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma.
Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Tylko w Twoim miłosierdziu, Panie mój, nadzieja ma. Zostaję na obcym brzegu, przeczuwając szczęście wieczności. Chciałabym opuścić ziemię, aby podziwiać cudowności.